Witajcie, cześć. Na dzisiejszym odcinku powiem pokrótce kilka informacji na temat, czy stawiać karty Tarota samemu sobie. Powiem o kilku detalach i szczegółach, które są bardzo ważne w tym temacie. Tak więc zapraszam, dzisiaj omówimy temat, czy stawiać karty Tarota samemu sobie. Zapraszam serdecznie. Rozkłady z kart Tarota są bardzo dobrym i ciekawym narzędziem dywinacyjnym, żeby czegoś się dowiedzieć, uzyskać prognozę, poradę lub ostrzeżenie. Jednakże nie zmienia to faktu, że my sami jako tarociści też możemy być w sytuacji, kiedy potrzebujemy zasięgnąć jakiejś porady. Tak więc czasami może przyjść taka sytuacja, że się zastanawiamy, czy postawić karty Tarota samemu sobie. Z uwagi na to, że nie istnieje żadna zasada, która broni, można oczywiście postawić karty Tarota samemu sobie, jednakże najlepszym rozwiązaniem będzie zrobić tak, że poprosimy o rozkład kogoś bardzo zaufanego, z kim się przyjaźnimy, kto również zajmuje się kartami. Ja w swoim otoczeniu mam kilka takich osób, które czasem poproszę o rozkład kart, jeżeli jestem w sytuacji, że coś potrzebuję się dowiedzieć, a również też i mnie się to czasami zdarza. Tak więc podkreślam moje zdanie, tak jak na każdym filmie podkreślam, to jest moje zdanie i szanuję zdanie i metody, styl pracy innych tarocistów, ale w mojej ocenie najlepiej nie stawiać kart tarota samemu sobie, tylko poprosić o to zaufaną, zaprzyjaźnioną osobę. I teraz dlaczego? Pierwsza rzecz, jeżeli mamy jakąś sytuację, która dotyczy nas osobiście, personalnie, jest to coś dla nas takiego bardzo osobistego, bardzo prywatnego, tracimy bezstronność, jeżeli mamy ocenić sami siebie. Istnieje taka zasada, że nikt nie powinien być sędzią we własnej sprawie, z uwagi na to, że jeżeli postawimy karty samemu sobie, intuicyjnie próbujemy znaleźć jakieś detale na naszą korzyść, na naszą właśnie sytuację, żeby się rozwiązała pozytywnie, zamiast na to popatrzeć trzeźwo i z dystansem, ale co najważniejsze bezstronnością. Każdy tarocista, który stawia karty innym klientom, jest bezstronny, gdyż ci klienci tak naprawdę to są w większości przypadków osoby obce. Ja też stawiam karty tarota zaprzyjaźnionym osobom, moim kolegom czy przyjaciołom, ale staram się pozostać bezstronny, nie pouczam i nie wychowuję, ale przekazuję prognozę, poradę lub ostrzeżenie. Jednakże w przypadku samego siebie trudno teraz zachować bezstronność, gdyż sami próbujemy znaleźć najkorzystniejsze rozwiązanie sytuacji, w której my sami się znaleźliśmy. Tak więc stawianie kart tarota samemu sobie na konkretne pytanie problematyczne wbrew pozorom może być bardzo trudne. Co innego jest określenie karty dnia.
Kartę dnia możemy postawić sobie wieczorem dnia poprzedniego i wtedy wiemy, co może być kolejnego dnia. Jak i również możemy postawić kartę dnia wcześnie rano w danym dniu i wtedy wiemy, co może nas ciekawego czekać albo co warto dzisiaj zrobić, na czym warto się skupić lub w jakim detalu dzisiaj będzie bardzo dobry dzień, ale to jest różnica. Jednakże jeżeli mamy sytuację, że mamy jakiś problem, jakąś zagwozdkę, z czymś się borykamy, bo my jako tarociści też mamy swoje życie ludzkie, tak? No, pracujemy, płacimy rachunki, kupujemy jedzenie, mamy życie rodzinne, prywatne i tak dalej. I są czasami sytuacje, gdzie coś musimy sprawdzić, czegoś się dowiedzieć, poprosić o poradę, albo upewnić się, czy coś się nie wydarzy, żebyśmy też usłyszeli jakieś ostrzeżenie. Tak więc jeżeli postawimy kartę tarota samemu sobie, możemy, ale tracimy tak naprawdę bezstronność, tracimy jakby trochę takie trzeźwe myślenie i taką spostrzegawczość intuicyjną, bo to dotyczy nas. I chcąc wykaraskać się z jakichś problemów i szukając odpowiedzi w kartach, sami przed sobą potem tracimy właśnie to poczucie bezstronności, poczucie tej równości. Dlatego najlepiej postawić karty przez kogoś nam zaufanego, kto nam też wytłumaczy, kto będzie miał takie świeże, trzeźwe spojrzenie, niż my sami, gdzie od kilku dni troszeczkę lękliwie albo nawet z depresją martwimy się o coś dla nas ważnego w tematach takich bardzo prywatnych, osobistych, a ktoś inny nam zaufany może nam podpowiedzieć lub zobaczyć coś, czego my nie dostrzegliśmy. Kolejna rzecz, która jest bardzo ważna. Jeżeli jest sytuacja, że mamy jakiś problem, to troszeczkę na nas siedzi na poziomie energetycznym i nawet jeżeli się oczyścimy, nie zmienia to faktu, że jakieś prywatne, osobiste problemy zniknęły, bo nie zniknęły. I jeżeli na przykład podchodzimy do naszych kart, potasujemy nasze karty i zadamy pytanie naszym kartom na nasz własny temat, my dalej jesteśmy trochę jakby brudni energetycznie i nie jesteśmy oczyszczeni. Dlatego nasze karty mogą być niestety rozregulowane i to też się dzieje. Dlatego najlepiej poprosić zaufaną osobę, która postawi nam karty, wytłumaczymy tej osobie, co potrzebujemy, w jakiej jesteśmy sytuacji i wtedy zaprzyjaźniona osoba powie, co zobaczyła w swoich kartach i wtedy my też możemy zobaczyć lepsze, inne spojrzenie na dany temat. Ja raz na jakiś czas też czasem kogoś poproszę zaufanego, te zaufane osoby mnie tu widzą i serdecznie pozdrawiam i dzięki temu my możemy też uzyskać jakąś pomoc. I teraz pytanie, ale jak jest z wymianą energetyczną? To jest bardzo łatwa kwestia, po prostu się dogadujemy.
Nawet jeżeli się przyjaźnimy, możemy zapłacić między sobą za usługę, albo możemy się dogadać, że na przykład rozkład za rozkład. Jeżeli trafi się moment, a też się czasami tak zdarza, że ja jestem w sytuacji, kiedy potrzebuję się czegoś dowiedzieć, to zaufany przyjaciel, przyjaciółka postawi mi karty, ale 2 dni później ta osoba, która mi postawiła karty, poprosi mnie o rozkład, bo też się boryka z jakimś innym całkiem problemem i też nie chce stawiać kart samemu sobie. Tak więc wtedy też możemy takie coś zrobić. Tak więc osobiście uważam, lepiej nie kłaść kart samemu sobie, oprócz karty dnia, ale podkreślam, to jest moje zdanie, ale tak jak mówiłem na poprzednich filmach, możecie spróbować stawiać karty samemu sobie, ale jeżeli są jakieś bardzo ważne, takie już poważne problemy, sytuacje, to lepiej tego nie róbcie. Co innego trenowanie kart, jak zaczynamy z kartami i są jakieś takie proste pytania, to wtedy w ramach nauki kart rzeczywiście nie ma problemu i nie jest to jakaś tam sytuacja, że byłoby niedozwolone, ale w momentach, kiedy się dzieją jakieś poważne rzeczy u nas w życiu prywatnym, w takim wypadku lepiej nie stawiać samemu sobie, ale poprosić kogoś zaufanego. Tak więc moja porada, lepiej poprosić zaufaną osobę i dzięki temu uzyskamy lepszy podgląd, lepsze nowe spojrzenie i takie świeże uzyskanie nowej prognozy. Z mojej strony to wszystko. Udanego dnia. Trzymajcie się.